Człowieku, daj sobie spokój. Masz babkę lancetowatą, masz jeszcze borowika. Ja ci tu jeszcze mogę dać. Z takich rzeczy, które... No właśnie, nagietka ci dam. Muchomory ci dam, bo to też do ciebie. Pokrzywy ci dam również. No i to jad, rzecz jasna. To jad, a to wypił. <laughs> Tak, dziękuję. Dobra, czyli tam potrzeba dwóch, y, tam potrzeba trzech materiałów, tu potrzeba dwóch, czyli jest lipa. Pęki lnu. Dobra, trochę ich posadziliście, no macie szczęście. E, I z uwagi na ilość prosiaczków, myślę, że dobrym zamysłem byłoby ścięcie tego drzewa tu, wykopanie pnia i proszę ja ciebie, postawienie owczarni. Merci. E, łopatę mamy pod siódemeczką, proszę bardzo. Dzięki. No i git. Dobra. Technologia, proszę ja ciebie. Zagroda owiec czy pasieka? Ta pasieka wydaje mi się być lepszym rozwiązaniem. Pancerze i tarcze, wow. Dobra, zróbmy na razie zagrodę dla owiec i dajmy na razie przetwarzanie wełny, proszę ja ciebie. Budynki. Zacznijmy od chaty myśliwego, którą postawimy sobie gdzieś tak trochę, trochę tutaj na uboczu może. Cyk. Dobrze, że ściąłem te drzewa wcześniej.